W tradycji białostockich leśników jest jedno miejsce, które niesie szczególną wartość. To Studzieniczna i pomnik upamiętniający cierpienia i ofiarę leśników czasów wojny. Ofiarę czasem najwyższą, bo ofiarę życia. Poprzez to to miejsce jest też miejscem przypominającym o zobowiązaniach, jakie jesteśmy winni czczonym tu nadleśniczym, leśniczym, gajowym, robotnikom leśnym i ich rodzinom. Zobowiązaniu służby ojczyźnie. Bywa, że służba ta nie jest łatwa. Bywało, że była różnie nagradzana, ale ma w sobie piękno ponad wartości. Jest to przywilej pracy w powołaniu. To słowo powołanie do służby lasom, kształtowanie lasów na pożytek ludziom wynika z rozumnego zachwytu przyrodą. My, leśnicy, mamy podstawy, jakimi są wiedza i doświadczenie, aby zarządzać i brać na siebie odpowiedzialność za powierzone nam dobro narodowe, jakim są lasy. Drodzy leśnicy z rodzinami, szanowni państwo, niech to spotkanie będzie wyrazem nadziei i podziękowania za wspólną pracę, wspólne poświęcenie i dziedzictwo po leśnikach, którzy odeszli. Niech będzie uznaniem oparcia naszej służby i pracy na wartościach tradycji, doświadczeniu i wiedzy. Dziękuję. Darz bór.